Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy wszystko, w co wierzysz, może być jednym wielkim kłamstwem? Wieże World Trade Center, zniszczone w wyniku spisku organizacji biznesowych przy współpracy z rządem U S A. Ale to nie jedyny sekret. Piramidy? Zbudowane przez niewolników przy pomocy obcej technologii cywilizacji z gwiazdozbioru Oriona. Te same istoty przez tysiące lat walczyły z potężną cywilizacją Dominium. W trakcie tej wojny władzę nad naszym więzieniem przejęły reptilianie. Jaszczurze istoty, które od tamtej pory manipulują nami. Technologia, którą używamy codziennie, to tylko narzędzie w ich rękach. Reptilianie pozwalają nam rozwijać ją, aby wykorzystać nas do podboju galaktyki. Strefa pięćdziesiąt jeden to nie tylko tajne eksperymenty, to baza dla istot z kosmosu, które zawarły tajny pakt z rządem U S A. W zamian za dostęp do technologii wojskowych pozwolili reptilianom eksperymentować na ludziach. Wszystko to dzieje się w tajemnicy przed światem. Mars, Księżyc. To nie są tylko martwe planety. To tam, daleko od naszych oczu, prowadzone są operacje tajnego programu kosmicznego, o którym nikt nie mówi głośno. Współpraca między rządem U S A a reptilianami sięga daleko poza Ziemię. Czy naprawdę myślisz, że twoje decyzje są twoje? Każdy lider, każda ważna postać, a nawet zwykli ludzie, ich myśli są subtelnie kontrolowane i kształtowane. Przez kogo? Przez kontrolerów Ziemi, którzy wprowadzają narracje wygodne dla siebie, aby utrzymać nas w iluzji. Wojny, polityka, nawet twoje codzienne wybory. Wszystko to jest częścią większego planu. Ziemia, więzienie dusz. Miejsce, gdzie trafiają istoty niewygodne dla całej galaktyki. To tutaj, na naszej planecie, gromadzone są dusze wyrzucone z różnych zakątków kosmosu. Cywilizacje takie jak Atlantyda i Lemuria były tu wcześniej, lecz zniknęły bez śladu. Historia Ziemi sięga jeszcze głębiej, aż do czasów dinozaurów. W tamtych czasach reptilianie dzielili Ziemię z prehistorycznymi stworzeniami i na koniec wszystkie religie, w które wierzymy, były inspirowane przez istoty z kosmosu. Pomyśl, czy twoje życie to prawda, czy tylko starannie wyreżyserowana iluzja?